W dniu dzisiejszym podczas spotkania przewodniczących Wydziału Sędziowskiego Okręgowych Związków Bokserskich z, z prezesem, z przedstawicielem, z przedstawicielami zarządu i prezesami Okręgowych Związków Bokserskich poruszyliśmy temat działalności Wydziałów Sędziowskich w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Bolączki, sukcesy, co zmienić, co poprawić, co było fajne, co nie było fajne. Także takie spotkania są potrzebne, żeby właśnie budować przyszłość i żeby było lepiej.
No, przede wszystkim ważna jest konstruktywna rozmowa między wami, tak? Czy chcecie się spotkać, porozmawiać, e, dzięki temu można pewne rzeczy zapewne ulepszyć.
No wiadomo, jak porzekadło mówi, co dwie głowy to nie jedna. Jak się zrobi taką burzę mózgu, rzucając jakikolwiek temat, no możemy dojść do konsensusu. Wiadomo, nie wszyscy się z tym zgodzą, nie wszystkim będzie to pasowało, ale właśnie po to są takie spotkania, żeby dochodzić do kompromisu, wypracować wspólne, wspólne stanowisko i wtedy to służy nam wszystkim praktycznie. I zawodnikom, i sędziom, i trenerom, i praktycznie jest to dla dobra naszej dyscypliny.
No, był bliski pewnie twojemu sercu moment tutaj wręczania książeczek na pierwszą gwiazdkę. E, może troszkę o tym byśmy opowiedzieli.
No dla mnie to była przyjemność z uwagi na to chociażby, że dwóch, y, którzy otrzymywali te certyfikaty I B Y, no można powiedzieć, wyszli spod mojego skrzydła. Prowadziłem ich od samego początku, czyli od sędziego kandydata okręgowego, związkowego, no i zdobyli te szlify pierwsze międzynarodowe. Życzę im jak najlepiej trzecią złotą gwiazdkę, żeby zdobyli i sędziowali jak najwyższe imprezy. No jest to pierwszy szlif sędziego międzynarodowego, pierwsza gwiazdka. Ona uprawnia do wyjazdu już na turnieje międzynarodowe, gdzie jest wymagana jedna gwiazdka I B A, konkretnie określa, jakie są turnieje, gdzie mogą sędziować sędziowie klasy międzynarodowej jedno, dwu i trzygwiazdkowej. No i to jest dla nich pierwszy taki krok. Po odbyciu swojego stażu jako sędzia jednogwiazdkowy będą mieli możliwość zdawania na drugą gwiazdkę, trzecią i tak po kolei, po kolei, aż do samej góry.